Kiedy choroby i niebezpieczeństwa zostaną pokryte, tylko ten psalm utrzyma cię na powierzchni. Wszyscy znamy moment, w którym siły się kończą i się wydaje, nie ma wyjścia. Właśnie wtedy słowa psalmu stały się nie tylko modlitwą, ale kręgiem ratunkowym w burzliwym morzu życia. Przed rozpoczęciem napisz do nas, w którym kraju słuchasz. Ciesz się oglądaniem i niech cię Bóg błogosławi. Drodzy bracia i siostry, żyjemy w świecie, w którym nikt nie jest bezpieczny przed chorobą, nagłym kłopotem, ani od zdrady bliskich. Osoba może odnieść sukces, bogatą, mieć rodzinę, komunikację, zdrowie, ale jedna noc, jedno połączenie, jedna diagnoza, także całe zaufanie upadło jak dom kart. A potem nagle odkryto, że nasze siły są tylko iluzją. Myśleliśmy, że sami zarządzamy naszym losem, ale okazuje się, że jesteśmy bezbronni, jak dziecko na zimnym wietrze. W takich momentach serce ściska się ze strachu. Panie, za co? Panie, gdzie jesteś? Ale to tutaj, w tym momencie rozpaczy i bezsilności narodziło się prawdziwy okrzyk wiary. Ja, Panie, zaufaj w Tobie. Zauważ, że Psalm 30 został napisany przez Dawida nie w czasie triumfu i zwycięstw, ale w czasie, gdy jego dusza była zszokowana na ziemi. I to jest niesamowite. W końcu król, wojownik, silna i uwielbiona osoba, nagle pokazuje się, że jest słaby, ranny, nagi w obliczu bólu. I to jest jego szczerość, to jego siła. W końcu mówi to, co często boimy się rozpoznać nawet dla siebie. Nie mogę sobie poradzić. Obawiam się. Jestem chory. Jestem zagrożony. Ale mam nadzieję, Panie. Czy to nie jest podobne do faktu, że każdy z nas doświadczył w naszym życiu? Czy nie mieliśmy tych nocy, kiedy modlitwa była rozdarta przez łzy, gdy lekarze pokręcili ręce, gdy przyjaciele odwrócili się, a krewni nie przynieśli wsparcia, ale potępienie? Jest tu jedna ważna prawda, z której nigdzie nie możemy odejść, nikt z nas nie będzie żył bez cierpienia. Bez względu na to, jak bardzo się staramy, bez względu na to, jak bardzo nasze życie ubezpieczone, bez względu na to, jak bardzo ukrywamy się przed chorobami i niebezpieczeństwem, nadal będą pukać do drzwi. A pytanie brzmi, jaka jest nasza dusza, gdy ziemia wychodzi pod stopami? Niektórzy chwytają pieniądze, ale pieniądze topią się jak woda przez palce. Inni chwytają połączenie, ale połączenia zawalają się przy pierwszej burzy. Jeszcze inni chwytają lekarstwo, a to słuszne, ale medycyna nie jest wszechmocna. I wierzący, gdy pozostaje ten, gdy cała ziemia się rozpada, może powiedzieć: Panie, jesteś moją twierdzą, jesteś moją skałą, jesteś moją fortecą.
Ale bądźmy szczerzy, nie zawsze jest nam łatwo, że tak powiem. Rzeczywiście, w rzeczywistości często zaczynamy mruczeć. Zadajemy Bogu pytania, dlaczego jestem? Dlaczego w mojej rodzinie? Dlaczego w moim wieku? Dlaczego teraz? Jesteśmy źli, twierdzimy, obwiniamy. A potem nagle rozumiemy, że przez te pytania Pan prowadzi nas do głębokiej wiary. Wiara to nie piękne słowa, a nie ostentacyjny uśmiech na twarzy w kościele. Wiara jest, gdy masz łzy w oczach, ale nadal trzymasz się ręki Boga. To wtedy lekarze potrząsają głowami, a ty mówisz, nadal ufam. To wtedy przyjaciele porzucili, a ty szepczą, ty, Panie, nie odejdziesz. I tutaj narodziła się prawdziwa nadzieja. MY, starsi ludzie, wiele widzieliśmy. Ktoś przeżył wojnę, ktoś ubóstwa, ktoś utrata bliskich, ktoś zdradzający krewnych. Wiemy, że życie nie odpowiada. Ale dlatego możemy lepiej zrozumieć słowa Dawida. W końcu nie napisał ich w swoim biurze, siedząc przy stole z lampką wina. Napisał je we łzach, z bólu, w strachu, ale także z nadzieją. I ta nadzieja jest nam przekazana. Kiedy czytamy Psalm 30, wydaje się, że słyszymy głos człowieka, który przeszedł przez piekło, ale pozostał przy życiu, ponieważ trzymał się Pana. A jeśli Pan mu pomógł, to nam pomoże. Bracia i siostry, chcę powiedzieć szczerze, wielu z was siedzi teraz w kościele lub słucha mnie i myśleć, tak, to brzmi pięknie, ale mam raka, mam syna w więzieniu, mój mąż oszukuje, nie mam pieniędzy na leki. Gdzie jest Bóg? I to jest prawdziwa walka duchowa. Nie gdzieś w chmurach, ale w naszej duszy. Chcemy wierzyć, ale to nas boli. Chcemy polegać, ale moje serce boli. I to właśnie po to, że ten psalm został nam przekazany, aby w momencie, gdy wiara wydawała się niemożliwa, moglibyśmy wziąć słowa innych ludzi i uczynić je naszą. Ja, Panie, udaję się wam. Te słowa są jak kula dla kiepskiego, jako wsparcie dla słabego. Trzymają nas, gdy sami jesteśmy gotowi. I zauważ jeszcze jedną rzecz. David nie mówi, że wszystko staje się dobre jednocześnie. Nie obiecuje, że choroba odejdzie, wrogowie znikną, problemy się rozpłyną. Nie. Mówi tylko jedno, jesteś moją fortecą. Jesteś moją obroną. W swoich rękach zdradzam mojego ducha. Te słowa nie dotyczą faktu, że wszystko się zmieni jutro, ale nawet jeśli jutro będzie gorzej, nadal zostanę z Bogiem. I to jest paradoks wiary. Kiedy ufasz Bogu, nawet nie mając gwarancji. Kiedy oddasz swoje życie w Jego ręce, nawet nie wiedząc, co będzie dalej. Ale wtedy serce otrzymuje świat. Nie świat jako brak problemów, ale świat jako pewność siebie, że nawet podczas burzy w pobliżu znajduje się sternik. Powiem ci bezpośrednio, ten psalm brzmi jak wyzwanie. Wyzwanie dla naszej rozpaczy, wyzwanie dla naszej niewiary, wyzwanie dla naszego strachu.
Mówi, tak, czujesz się źle. Tak, jesteś chory. Tak, jesteś w niebezpieczeństwie. Ale zaufaj. Trzymaj się Boga. Nie poddawaj się. A jeśli to zrobisz, nie tylko powtórzysz słowa, ale mów je całym sercem, wtedy światło zacznie się przebijać o najciemniejszą godzinę. I to nie będzie twoje światło, ale Bóg. Bądźmy szczerzy do końca. Wielu z nas jest przyzwyczajonych do noszenia masek. W kościele uśmiechamy się, mówimy dzięki Bogu, ale płaczemy w domu. Publicznie jesteśmy silni, a nocą w poduszce szepczę: Panie, jestem zmęczony. I ten psalm uczy nas, nie odgrywaj ról. Bóg nie wymaga od nas teatru. On czeka na prawdę. A jeśli twoją prawdą jest słabość, strach, choroba, przynieś mu ją. Powiedz, Panie, nie mogę. Ale ufam wam. I to będzie najsilniejsza modlitwa w twoim życiu. Tekst psalmu. Dla Ciebie, Panie, mam nadzieję, że nie będę zawstydzony na zawsze. Uwolnij mnie swoją prawdą. Blave your uch, wkrótce mnie dostarcza. Bądź dla mnie ufortyfikowanym twierdzą, domem schronienia, aby mnie uratować. Bo jesteś moją kamienną górę i moje ogrodzenie, ze względu na Twoje imię i kontroluj mnie. Wyprowadź mnie z sieci, którą byłem dla mnie potajemnie ustawiony, ponieważ jesteś moją fortecą. Zdradzę mojego ducha w Twojej dłoni, wygłosiłeś mnie, Panie, Boże prawdy. Nienawidzę czcigodnych próżnych idoli, ufam Panu. Będę się radować i dobrze bawić się waszym miłosierdziem, bo poszedłeś za moją pokorę, rozpoznałeś moje katastrofy mojej duszy i nie zdradzili mnie w rękach wroga, włożyłem nogi w długim miejscu. Drodzy bracia i siostry, kiedy otwieramy Psalm 30, nie słyszymy głosu zwycięzcy, ale głosowi osoby, która boli. Nie ma radosnych krzyków triumfu, istnieje szept duszy, który walczy o nadzieję. Dawid mówi, Panie, ufam wam, a te słowa nie są wymawiane z tytru, ale wyrywają się z głębi serca, w momencie, gdy niebezpieczeństwo i choroba otaczają się ze wszystkich stron. I dlatego są tak silni. Zobacz, jak zaczyna się ten psalm. Panie, mam nadzieję, może się nie wstydzić na zawsze. Czy nie tego się boimy? Być wstydliwym, być na śmiechu, aby nasze cierpienia widzieli innych i powiedzieć, gdzie jest Twój Bóg? Każdy z nas ma rany, które staramy się ukryć, choroby, o których nie mówimy głośno, tajne obawy, że nas zostawią, zdradzi lub zapomni. A Dawid, król, silny wojownik, okazuje się tak samo wrażliwy jak my. Mówi głośno, że wielu z nas boi się nawet myśleć. Panie, boję się wstydu. Obawiam się, że moja wiara będzie na próżno. Ale nadal decyduję się polegać.
Często prezentujemy wiarę jako zbroję, jako ochronę przed wszystkim. Ale prawda jest taka, że wiara nie jest brakiem bólu, ale zdolnością do przejścia przez nią bez łamania. David modli się, ból dla mnie, wkrótce ratuj, bądź twierdzą, aby być dla mnie wzmocnieniem, domem schronienia. Rozumie, że żadna ziemska forteca nie jest w stanie go chronić. Ani ściany, ani armia, ani bogactwo nie utrzymają wroga, jeśli Bóg nie stanie się obroną. I to jest ważny punkt. Wiara zaczyna się tam, gdzie kończą się wszystkie zasoby ludzkie. Pomyśl o swoim życiu. Ile razy polegałeś na ludziach, ale przynieśli ich? Ile razy liczyłeś na pieniądze, a oni się rozpuścili? Ile razy liczyłeś na zdrowie i nagle zniknęło? A potem zrozumiałeś, jedynym schronieniem jest Pan. O tym mówi David, jesteś moją kamienną górę i moim ogrodzeniem, dla siebie imienia mnie i kontrolujesz. Widzisz, nie pyta, Panie, daj mi wszystko, czego chcę. Pyta, mam mnie. Zarządzaj mną. Ponieważ czasami Boża ścieżka nie przechodzi przez niebezpieczeństwo, ale przez nią. A potem słowa, które Chrystus powtórzyły później na krzyżu, zdradzam mojego ducha w Twojej dłoni. To jest najlepsze zaufanie. Oznacza to, Panie, nawet jeśli umrę, jestem w Twoich rękach. Nawet jeśli wszystko jest ponad człowiekiem, wierzę, że trzymasz moją duszę. To wiara, która zbawia. To nie jest magia, a nie formuła, a nie gwarancja lekkiego życia. Jest to chęć całkowicie powierzania się Bogu. I spójrz, jak zmienia się nastrój psalmu. Po krzyku o pomoc nagle narodzi się, będę się radować i dobrze się bawić z Twoim miłosierdziem. Jak to możliwe? Czy zagrożenie zniknęło? Czy choroba jest pozostawiona? Nie. Ale osoba, która polega na Bogu, już odczuwa radość nie z okoliczności, ale z obecności Pana. Mówi, molacie moją pokorę, rozpoznałeś katastrofy mojej duszy. To jest sekret. Bóg nas widzi. Kiedy nikt nie rozumie twój ból, gdy nawet krewni nie zauważają twoich łez, Bóg zna każdy szczegół waszego cierpienia. A jeśli wie, będzie wspierać. Ale bądźmy szczerzy, trudno nam zaufać. Jesteśmy przyzwyczajeni do monitorowania wszystkiego. Chcemy namalować plan, znać przyszłość, trzymać klucze do naszego losu w naszych rękach. Ale Psalm 30 uczy nas innej, puść. Dawać. Umieścić swojego ducha w ręce Boga. I to jest przerażające. Oznacza to, że zgadzam się, że nie jestem mistrzem mojego życia. Oznacza to powiedzenie, Panie, jeśli poprowadzisz mnie przez ból, pójdę. Jeśli zostawisz mnie w chorobie, uwierzę. Jeśli dasz mi wrogów, polegam.
To jest prawdziwa wiara, a nie piękne słowa. Spójrzmy głębiej. David pisze, wyprowadź mnie z sieci, którą potajemnie byłem dla mnie ustawiony. Czy to nie jest o nas dzisiaj? Ile pułapek wokół, czyjeś zazdrość, zdrada przyjaciół, podstępność wrogów, ale także własne błędy, własne grzechy. My sami często napędzamy sieć. A potem nagle zdajemy sobie sprawę, tylko Bóg może uwolnić. Możemy walczyć, wybuchnąć, ale bez Boga wszystko jest na próżno. A kiedy zakłóca się, sieci są rozdarte. Słowa są szczególnie silne. Zbawiałem mnie, Panie, Boże prawdy. Dawid nazywa Boga Bogiem prawdy. A to oznacza, że nigdy nie oszukuje, nigdy się nie zdradzi, nigdy nie zmieni obietnic. W świecie, w którym ludzie łatwo naruszają przysięgi, w których krewni mogą odejść, gdzie nawet najbliżsi ludzie kłamie, Bóg pozostaje wierny. I to jest podstawa nadziei. Ufam nie dlatego, że wszystko jest w porządku, ale dlatego, że wiem, On jest prawdą. Zastanów się, jak często wewnętrzny konflikt nas łamie. Chcemy wierzyć, ale rzeczywistość krzyczy coś przeciwnego. Lekarze mówią, nie ma szans. Krewni mówią, zapomnij. Przyjaciele mówią, nikt cię nie potrzebuje. A Wera szepcze, chodź. I tutaj musimy dokonać wyboru. Albo patrzymy na okoliczności, albo na Boga. Albo się poddamy, albo trzymamy się Jego ręki. Jest to wybór, który każdy z nas dokonuje raz po raz. I to jest moc Psalmu 30. Uczy nas, aby nie ukrywać bólu, ale przynieść go Bogu. Nie przedstawiaj silnych, ale rozpoznaj słabość. Nie ukrywaj łez, ale wlej je przed Nim. Ponieważ to w tym rodzi się prawdziwa wiara. Bóg nie oczekuje od nas ostentacyjnego heroizmu. On czeka na prawdę. Ale prawda jest taka, że boimy się cierpieć, chore. A kiedy Mu to przynosimy, odpowiada miłosierdziem. Bracia i siostry, ten psalm, jak lustro. W nim każdy z nas może zobaczyć siebie. Ktoś jest słowami o sieci wrogów. Ktoś jest w obawie przed wstydem. Ktoś w okrzyku zdradzam mojego ducha w twojej dłoni. Ale każdy ma jeden wynik, Bóg słyszy. Bóg widzi. Bóg zbawia. I nawet jeśli okoliczności pozostają trudne, dusza otrzymuje wolność. Dlatego dziś zwracam się do każdego z was. Jeśli jesteś chory, polegaj. Jeśli jesteś w niebezpieczeństwie, polegaj. Jeśli zostałeś zdradzony, polegaj. Jeśli boisz się przyszłości, polegaj. Nie dlatego, że jutro wszystko stanie się łatwe, ale dlatego, że Pan jest prawdą, a Jego miłosierdzie jest poza wszelkimi kłopotami. A potem, podobnie jak David, możesz powiedzieć, będę się radować i dobrze się bawić z miłością. To jest siła Psalmu 30.
To nie jest magiczna formuła, to nie jest spisek, nie jest gwarancją cudów. Jest to zaproszenie do powierzania życia Boga, nawet gdy wokół jest ciemność. Jest to wyzwanie dla naszych wątpliwości, naszych lęków, naszej rozpaczy. A jeśli zaakceptujemy to wyzwanie, jeśli powiemy, Panie, zdradzę mojego ducha w moich rękach, to żadna choroba, bez niebezpieczeństwa, żaden wróg nie może odebrać nam pokoju i nadziei. Drodzy bracia i siostry, żyjemy od wielu lat, każdy ma swój własny ciężar radości i bólu, zwycięstw i porażek. Pochowaliśmy bliskich, poznaliśmy choroby, straciliśmy pracę, wpadliśmy w ubóstwo, wspięliśmy się i znów. Wielu z was wie, co to znaczy obudzić się w środku nocy i szeptać, Panie, pomoc, ponieważ nie ma innego wyjścia. Możemy udawać, że jesteśmy silni przed naszymi sąsiadami, naszym krewnym, nawet przed dziećmi, ale kiedy jesteśmy z nami sami, dusza krzyczy, jestem zmęczony. Nie mogę tego zrobić. I w takich chwilach musimy przypomnieć sobie słowa Psalmu 30. Mam nadzieję, że Ty, Panie. Chcę Ci powiedzieć prawdę, niepokryte pięknymi słowami. Wiara nie jest tabletem ze wszystkich chorób, a nie ubezpieczeniem z kłopotów. Możesz się modlić i nadal boleć. Możesz szybko i nadal pochować swoją rodzinę. Możesz służyć w kościele i nadal spotykać się z zdradą. I tutaj zaczyna się najtrudniejsza rzecz. Stajemy twarzą w twarz z pytaniem, co się trzymać, jeśli wszystko się załamie? I to pytanie dręczy nie tylko niewierzących, ale także wierzących. Nie jesteśmy robotami, żyjemy. Płaczamy, wątpimy, jesteśmy źli. Ale w tym napięciu rodzi się prawdziwa wiara. Czasami Pan pozwala cierpieć na nas nie niszczyć, ale aby sprawdzić, na czym budujemy nasze życie. Jeśli naszym fundamentem są pieniądze, to przy pierwszej burzy pęknie. Jeśli naszym fundamentem są ludzie, to w pierwszej zdradzie się zawali. Jeśli nasza podstawa jest naszym własnym zdrowiem, to na pierwszej chorobie pozostaniemy z niczym. Ale jeśli naszym fundamentem jest Pan, to nawet w burzy zwrócimy się. Tak, potrząsamy nas, rzucimy nas, ale nie umrzemy. I to jest prawda, udowodniona przez wieki. Rozejrzyj się, ile osób żyje dzisiaj bez nadziei. Chodzą do pracy, płacą na kontach, uśmiechają się na zdjęciach, ale w pustce. Ponieważ jedna choroba i wszystko się zapada. Jedno połączenie policji, a życie jest wywrócone do góry nogami. Jeden zdradziecki akt i cała miłość zamienia się w nienawiść. Teraz wyobraź sobie osobę, która to wszystko przekazuje, ale trzyma do Pana. Tak, płacze. Tak, to go boli. Ale on nie łamie. Ponieważ ma wsparcie. Tak mówi nam David. Bądźmy szczerzy, wielu z nas nosi maski. W kościele mówimy, dzięki Bogu i narzekamy w domu. Publicznie wyglądamy silnie i pod prysznicem, zepsuty. Ale Pan nie wymaga od nas teatru. On chce prawdy.
I Psalm 30 uczy nas, przynieś Bogu nie tylko swoje zwycięstwa, ale także swoje porażki. Przynieś nie tylko uśmiech, ale także łzy. Powiedz Mu, Panie, nie mogę sobie poradzić, ale mam nadzieję. I w tej chwili stajesz się silny. Wiem, że wielu tutaj myśli, brzmi pięknie, ale jestem za stary, zbyt chory, zbyt biedny, by coś zmienić. Ale, bracia i siostry, podczas gdy my oddychamy, Bóg jest z nami. David powiedział, zdradzę mojego ducha w Twoje ręce. I to nie są słowa rozpaczy, ale słowa zaufania. Nie wiedział, czy przeżyje jutro, ale wiedział, że jego dusza jest w wiarygodnych rękach. Teraz pomyśl, jeśli sam Chrystus na krzyżu powtórzy te słowa, czy możemy je zignorować? Istnieje inna prawda, która jest trudna do przyznania. Czasami Bóg nie ratuje nas od choroby, ale ratuje nas przez chorobę. Czasami nie ratuje nas przed wrogami, ale daje siłę, aby się im oprzeć. Czasami nie usuwa burzy, ale staje się kotwicą, która nie pozwala nam utopić. I to także miłosierdzie. Chcemy cudów, natychmiastowego uzdrowienia, pioruna szybkiego zwycięstwa. Ale Pan często pracuje powoli, krok po kroku, zwiększając nas cierpliwość i pokorę. Pomyśl o swoim życiu. Ile razy myślałeś, że koniec, a potem czas minął i zobaczyłeś, że to kłopoty sprawiły, że stałeś się silniejszy, głębszy, bliżej Boga? Ile razy płakałeś o tym, co straciłeś, a potem zrozumiałeś, to było twoje zbawienie? Chcemy żyć bez cierpienia, ale cierpienie często staje się naszymi nauczycielami. I ten psalm przypomina, nawet we łzach, nawet ze strachu, nawet w rozpaczy, może. Chcę ci powiedzieć jeszcze jedno. Świat się z ciebie śmiał. Ludzie zapytają, gdzie jest twój Bóg, jeśli jesteś chory? Gdzie jest twój Bóg, jeśli jesteś biedny? Gdzie jest twój Bóg, jeśli twój syn jest w więzieniu? I tutaj musisz dokonać wyboru. Albo zgodzisz się i powiesz, tak, Bóg mnie opuścił, albo podniesiecie głowę i odpowiesz, nie rozumiem wszystkiego, ale wiem, że Bóg jest ze mną. I to będzie największy dowód. Ponieważ łatwo w to uwierzyć, kiedy wszystko jest w porządku. Ta wiara jest sprawdzana w ogniu. Teraz zwracam się do tych, którzy są na skraju. Może myślisz o obniżeniu rąk. Może lekarze powiedzieli ci straszne słowa. Może czujesz się niepotrzebny dla kogokolwiek. Słuchaj, Bóg cię potrzebuje. Nawet jeśli zostałeś odrzucony przez dzieci. Nawet jeśli mąż lub żona cię zdradzili. Nawet jeśli siedzisz sam w pustym mieszkaniu. Nie jesteś sam. Pan jest w pobliżu. A słowa tego psalmu są twoją szansą, by mu powiedzieć: ja, Panie, zaufaj wam.
Żądaj sobie szczere pytanie, na czym polegam? Co mnie utrzymuje na tym świecie? Jeśli jutro stracę zdrowie, pracę, rodzinę, czy będę miał nadzieję? Jeśli odpowiedź nie brzmi, nadszedł czas, aby zbudować życie na Pana. Ponieważ cała ziemska odejdą prędzej czy później. I pozostanie. A jeśli ufasz Mu swoją duszę, żadne choroby i żadne wrogowie nie będą w stanie pozbawić się zbawienia. I podsumowując, powiem to, każdy z nas znajdzie się kiedyś w sytuacji, w której musimy powtórzyć słowa Dawida, zdradzę mojego ducha w Twoich rękach. Dla niektórych będzie to modlitwa na oddziale szpitalnym. Dla kogoś alon. Przez jakąś ostatnią minutę życia. Ale lepiej jest zacząć wymawiać te słowa dzisiaj. Nie czekaj, aż nadejdą kłopoty, ale naucz się teraz ufać Bogu, w małych rzeczach, w codziennych testach. Ponieważ kiedy nadejdzie godzina wielkich prób, tylko ta wiara nas zatrzyma. Dlatego pytam, przestań ukrywać się za maskami. Przestań bać się powiedzieć Bogu prawdę. Przynieś Mu swoją słabość, chorobę, strach. I powiedz, Panie, ufam Wam. A potem, nawet jeśli świat się załamie, pozostaniesz. Ponieważ stojąc nie na sobie, ale na Nim. A to oznacza, nie umrzesz. Drodzy chrześcijanie, dzięki za wysłuchanie tego kazania do końca. Subskrybuj kanał i napisz swoje myśli w komentarzach. Podziel się tym z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniesz nagrodzony. Boże błogosławieństwo zobaczy wkrótce.